Świeci słońce, ptaki śpiewają, ale śmieci w trawie trochę przeszkadzają. Butelki plastikowe i papiery i puszki, wyrzucaj je dobrze do kolorowej puszki. Hej, dbaj o ziemię, to nasz dom. Nie zostawiaj śmieci, tylko wyrzuć je tam, gdzie trzeba, ziom. Woda, lasy, czyste niebo, to jest ważne, wiesz. Zróbmy razem coś dla świata, ty, ja i reszta też. Jazda rowerem, super sprawa, dla zdrowia, dla ziemi i to jest podstawa. Zakręć wodę dla świata. Mały gest, a naprawdę działa gładko. Hej, dbaj o ziemię, to nasz dom. Nie zostawiaj śmieci, tylko wyrzuć je tam, gdzie trzeba, ziom. Woda, lasy, czyste niebo, to jest ważne, wiesz. Zróbmy razem coś dla świata, ty, ja i reszta też. Siej kwiaty dla pszczół, one pomagają. Dzięki nim owoce na drzewach się pojawiają. Hej, dbaj o ziemię, to nasz dom. Nie zostawiaj śmieci, tylko wyrzuć je tam, gdzie trzeba, ziom. Woda, lasy, czyste niebo, to jest ważne, wiesz. Zróbmy razem coś dla świata, ty, ja i reszta też.